Cześć. W tym filmie pokażę Ci, jak wyczyścić pamięć podręczną w Samsung Galaxy F pięć. Musisz zacząć od wyłączenia telefonu. Następnie wybierz przycisk zasilania, wyłącz i naciśnij przycisk wyłączenia ponownie. Gdy Twoje urządzenie jest całkowicie wyłączone, naciśnij jednocześnie przycisk zasilania i przycisk zwiększania głośności. A teraz jesteś w trybie odzyskiwania, a stąd musisz wybrać Wipe Cache Partition, używając przycisków głośności, a następnie potwierdzić swój wybór, naciskając przycisk zasilania. Teraz przejdź do opcji Tak i naciśnij ponownie przycisk zasilania. Teraz Twoja pamięć podręczna została wyczyszczona, więc musisz wybrać opcję Reboot System Now, aby wrócić do swojego systemu Android. I jak widzisz, wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę i subskrybuj.